Laura i witamy was w kolejnym odcinku w Minecrafta! Dobra, prze przestanę krzyczeć. Ym, jeśli nie nagrywałam Minecrafta, kiedy kończyłam Minecrafta, nie? Znaczy nagrywanie filmu, no, to patrzcie, co napisałam. Pierw od początku. Dzisiaj, dzisiaj narysowałam Hoppy Horsiasie Jessiki jej Hobby Horse'a, a wiesz dlaczego? Bo kto stworzył tego całego Hobby Horse'a? Punkt. Ona jest pokręcona! Ja ten jej cały Hobby Horse. Fajne teksty i to mocne, nie? Ja lubię takie teksty. A czy wy lubicie, to wpiszcie w komentarzach, bo ja lubię takie, takie mocne teksty. A dzisiaj będziemy chyba podróżować. Wiesz?
O, ogromnie żałuję.
Mm.
Termin.
O, proszę bardzo. I dobra.
Dobry, droga Cheerilee.
A to jest w ogóle moja nowa, mój nowy skin na grudzień.
To pani mnie tu żeby powiedzieć, że nie przyjdzie pani na Dzień Uznania.
Na grudzień. Na grudzień, bo już zaczyna się prawie grudzień. W sumie od niedzieli już jest grudzień, jeśli byście nie wiedzieli.
Do zobaczenia.
Jeśli wy nie wiecie, to ja nie wiem. Czy wy nie patrzycie w kalendarz? Really, nigga? Naprawdę, nie wiem. O! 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 O!
Wiesz, ty nie możesz wyjechać, ale być może kto inny by mógł.
A! Zajebie. O! O! To mi się podoba, to mi się podoba. Ej, ja nie chcę dirta. Ja chcę to. Trochę kamieni mi się przyda, co nie? Na, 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 na. O! Co my tu mamy? E.
Zbiory jabłek zap można zaczynać.
Uuu, wu, wu, wu.
Jutro od rana będziemy smażyć marmoladę za...
Enemy police. Wu, wu. Enemy police.
Pani babcia Smith, telegram.
Wu, wu. S, what? S S the police. Wu, wu.
Proszę, kto by pomyślał? Wujek chce, żebym go odwiedziła.
I just wanna station.
Jeszcze zdążysz na ten pociąg o ósmej.
What?
Już cię To bardzo miło.
Oh! What?
Ale nic się nie martw, moja śliweczko.
The police.
Wrócę na czas, by zrobić ten dżem.
O nie. O! Co? Ja już wykopałam sześćdziesiąt cztery staków kobla.
Dniu Uznania dla rodziny złożę nam wizytę babcia Smith.
To już, to ja już tak tyle wykopałam?
A gdzie twoja babcia?
What?
Mi przykro, ale babcia musiała wyjechać z miasta w sprawie niecierpiącej zwłoki.
Jak? How?
Witajcie, moje drogie dzieciaczki!
Jak? Nie wiem, po co mi ta zbroja, ale nieważne, po prostu wolę ubierać zbroję. Dobra, to wszystko.
Jak się miewacie? Cieszę się jak prusie ze świeżego płotka, że tu jestem.
O Jezus.
Co ty tutaj robisz?
A dobra, trochę...
Uciekł ci pociąg? E, nie, przyjechał, a z wagonu wysiadł wujek Applestrawberry.
E, dobrze. Na, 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 na.
Płocie, płocie, płocie. Nie mogę się już doczekać występu twojej babuni.
Na, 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 na.
Pewnie wszystko zapomniała.
Na. E, tu, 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 tu,
Dawno, dawno temu, za moich młodych lat, wszystko wyglądało inaczej w Ponyville.
tu.
A to dlatego, że w ogóle nie było Ponyville.
Kurde, nie chcę już tego kobla, no!
Pobiegł cykl, kiedy moja rodzina przybyła w te strony, ja byłam jeszcze malutka.
Eee. Ja nie wiem, czemu ja się kurde drze?
Wędrowaliśmy i wędrowaliśmy, zbierając nowe nasiona, sprzedając stare.
Chyba ja po prostu lubię się, jak się drze, jak się jadrę, to ja po prostu, ja po prostu uwielbiam, jak się dr, drę, jak się, jak krzyczę, jak ten, to jest moje hobby, nie?
Mój tata był najlepszym zbieraczem nasion w całej Equestrii. Dnia nasza rodzina zawędrowała do najwspanialszego, największego, najbardziej imponującego zmarku.
Moje hobby, teraz, jakie wasze hobby jest, nie?
Był to
Pani się pyta, nie? No, prawdziwa nauczycielka, nie?
Słowo daję, że nigdy nie widziałam czegoś takiego.
Moje hobby to jest <laughs> drzeć się i śpiewać głośno.
Słowem, oniemiałam z zachwytu. Pojawiła się
Aż do samego dna.
Wyobraźcie sobie, że zatrzymała się, by obejrzeć kolekcję nasion mojego ojca.
Tak, ja teraz wyobraź taki tekst, nie? Do nauczycielki z polskiego, nie?
A kiedy zorientowała się, że szuka jedzonka, z prawdziwie książęcym gestem zaoferowała niedaleko.
Jakie wasze... What is your hobby? Mój, my hobby is riding a frog. Riding a frog? Jeździć na żabie?
Tata serdecznie jej podziękował.
<laughs> No i co?
Szybko znaleźliśmy teren opodal lasu Everfree i zbudowaliśmy nasz pierwszy dom.
<laughs> What the fuck? Hmm. Napiszmy nasz, nasz tekst przepiękny.
Założyliśmy sad. Ale sad nie wyrasta z dnia na dzień i zaczęliśmy cierpieć głód.
Nasz... Dobra, no to trochę muszę się skupić, więc nie będę nic mówić. Sorry, sorry, sorry.
Opowiedziano nam historię lasu i wiedzieliśmy, że lepiej tam nie wchodzić.
Albo chyba będę mówić.
Jednak pomyślałam, że jeśli są tam zwierzęta, to jest i coś do jedzenia. Było ciemno i ponuro i nie będę ukrywać, że się bałam. Wszędzie rosły drzewa i nagle stanęłam pod nadzwyczajną jabłonią.
Czekaj. Ta!
Nigdy wcześniej nie widziałam jabłoni o kolorowych owocach. Zaczęłam je zbierać, zbierać tak szybko, jak się dało.
Czemu to jest nauczycielką? Hobby.
Hobby Horsa. Te zajebiście! Jak to fajnie! Jak to fajnie brzmi! Ty, teraz od początku. Dzisiaj nazwałam Hobby Horse Jessica jej Hobby Horse, a wiesz dlaczego?
Musiałem się ratować.
Bo kto stworzył tego całego Hobby Horse'a? Ona jest pokręcona jak ten jej cały Hobby Horse. Gugu Gaga X D! Ona to będzie <laughs> nauczycielką Hobby Horse. Czekaj. O nie, co jeśli ona będzie... Co? O nie, co ona jeśli będzie nauczycielką Hobby Horse'a? Nie, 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 nie. O nie, nie, nie. O nie, o nie, o nie. Ja już się boję, ja już się boję. Yy, może będę siedzieć cały...
Potem co roku zwracałam szczególną uwagę na znaki zwiastujące porę zbiorów.
Wiem, że ona nie ma Minecrafta ani tego serwera, ale w realu mam ją jako przyjaciółkę.
Jak się zmienia pogoda, jak wyją wilki, gdy jabłka zaczynają dojrzewać i jak znikają, jeśli ich nie zbierzesz w ciągu jednego dnia.
Teraz serio? No to idę spać. E, przepraszam.
To były najwspanialsze jabłka, jakie kiedykolwiek jedliśmy.
Dziękuję. Dlatego ja lubię takie, takie duże.
Wkrótce potem zaczęłam przyrządzać dżem z jabłek zap. Gotowanie przetworów ma swoje prawa, podobnie jak zbieranie jabłek.
Co ona będzie? E, co? Ale powinno.
Nauczyłam się, że trzeba się zaprzyjaźnić z pszczołami, żeby ich miód idealnie
A no tak, to nie burza, to normalny deszcz. X D. Kolejny dzień, kolejny dzionek, kolejne straszne moby, które będą mnie nawiedzać.
Kto by pomyślał, że ze słoikami trzeba rozmawiać?
Ty!
A duże jabłka zap lubią różowe kropki.
Ty! Fajny skok! Bo chciałam... O, nie.
To była prawdziwa magia i świetna zabawa.
O, o! O, o!
Kucyki zaczęły do nas przychodzić, żeby spróbować jabłkowego dżemu.
E, nara! Papa, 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 pa. O nie!
Niektóre nawet zostały, jak Sinking Rich, prapradziadek Diamond Tiary.
Jeszcze creeper! Nie no! Nie creeper, nie creeper, nie creeper, nie creeper, nie creeper, nie creeper.
Tak w ogóle mój dżem był pierwszą rzeczą, którą sprzedał.
Don't, don't trigger, to nie creeper.
Już wkrótce miasto się rozwinęło i osiadły w nim kucyki z całego świata.
Uff, dzięki Bogu, no! Owca! Owca! Nie wiem, po co mi owca?
Tak właśnie powstało Ponyville.
<laughs> Cieszę się z owiec. Nie no, najlepszy dzień. What? O, fajna kopalnia. Na pewno pójdziemy tam. Tam jest. Nie chcę tego Rotten Flesha.
O, dziękuję wam bardzo, moje kochane, ale naprawdę wystarczy już.
Dziękuję. O nie. Eee, przepraszam.
Gdyby nie pani i pani Jabłka, nie byłoby Ponyville?
Przepraszam, przepraszam. Czekaj, czemu on mnie...
Zgadza się, kochana.
Zawsze jest tak, że jak się uderzy golema, nie, to, to on yy, też cię podsadza i masz...
Gdyby nie moja babcia Twist, twój tata nie miałby domu handlowego. Tak.
I umierasz. Chodźmy do żabki, nie?
Ale, ale to tylko stuknięta starsza pani.
Mała, żabka ma wielki sklep, wiecie. Dzień dobry, panie!
To nie jest stuknięta.
Mary!
To najwspanialsza starsza pani w całym Ponyville.
Mary, Mario, mister Mario. mister Mario! mister Mario, mister Mario, mister Mario! He, co by tu wziąć? Kakaowiec, ciastko, bułka. Yy, znaczy to chleb. Ale co z tego? Jabłko. O, weźmy to. Ile płacę?
Chyba jak żyję, nie jadłam takiego dobrego dżemu.
Dzisiaj gratis. No dzięki.
Na pewno ty masz coś z tym wspólnego. No przecież Apple Bloom to prawdziwy Mistrzyni jabłkowego dżemu.
Nie! Dlaczego?
Widzę, że dzień uznania dla rodziny się udał.
Dzień dobry, dzień dobry, co tak szybko?
Jasne! Moja babcia Smith jest wyjątkowa. Tylko zapomniałam o tym na chwilę. A, wielkie rzeczy, ja ciągle zapominam.
O, jabłko.
Tak, co to ja...
Ile płacę, ile płacę?
No, no, no właśnie.
Dwadzieścia. Proszę bardzo.
O.
Ty, X nawet mnie nie rozpozna.
Kto chce śpiewać dla wody?
Eee, bo mam takie szybko.
Ja chcę, ja chcę!
The Space Nation to... Ej, gdzie się pani tak spieszy?
Na co czekasz?
Potrzebuję trochę.
Ale tato!
U, tu, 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 tu. What the? Jak szłam, to ja jadłam.
Bluey. Willkommen in Blueys unglaublichen Licht- und Klangspielhaus.
To jest magic.
Licht an.
To jest...
Guten Morgen.
Ehm.
Zeit zu frühstücken.
O, dzięki za mięso gratisowe.
Lasst uns was spielen. Ja, verstecken. Wo ist Chattermax?
Co mogę wziąć co dzisiaj?
Nicht im Schlafzimmer oder im Bad?
Gratis. Te, te łuk.
Chattermax, da bist du ja.
Jeden łuk?
Lasst uns tanzen.
Serio?
In Blueys unglaublichen Licht- und Klangspielhaus.
No dobra, to chyba jest lepsze niż...
Batterien und weitere Figuren.
Idziemy po osłach, idziemy po żabach, idziemy po łące, idziemy po...
To wspaniale, że mamy nowego, ślicznego dzidziusia. Cupcake i Carrot Cake pewnie są dumni. Ciekawe, to ogierek czy klaczka?
Ach, jak super, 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 super.
Który to? To nasz synek, Poundcake.
I just wanna be part of your body. When you hold me tight in the morning time.
A to córeczka, Pumpkin Cake.
Nie, czekaj.
Dwa nowe kotyki do zabawy?
Body.
To, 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 to dwa razy fajniej! To najlepszy dzień świata!
In the morning time and I let go.
Musimy uczcić wasze narodziny! Dzisiejszy dzień urodzin!
When you hold me tight and I... Ty patrz, idź znaleźć jakieś zajęcie.
Dajmy dzieciaczkom spać. Ale ja tylko...
Rere kumkum, rere kumku, Anika. Rere kumkum. Mogłam jednak mu dać spokój z tym graniem.
Sto lat, sto lat, sto lat tobie i tobie też!
Reri kuku, reri kuku, jelata.
Skoro to bliźniaki, czemu jedno jest Pegazem, a drugie jednorożcem?
Mama, czy ja mogę być żabą? Tej teraz po prostu poszła po mleko, nie?
Otóż mój pradziadek był jednorożcem, no, a cioteczny przodek ze strony stryjecznego dziadka Cupcake był Pegazem.
I just wanna be part of your body.
Logiczne, prawda? No jasne! Czekajcie tylko, aż młodemu Poundcake'owi wyrosną skrzydełka, a rozniesie miasto!
O Jezus, no.
Uważajcie na Pumpkin Cake. U małych jednorożców znienacka pojawiają się czarodziejskie moce.
Co mamy tutaj? Yy.
Szybko! Musicie zdmuchnąć świeczki!
Uuu.
To łatwizna, bo świeczek jest zero, a to dlatego, że na razie macie zero lat.
Uuu. Mm. I just wanna be part of your body. Ty, jak ten mały villager po prostu zapędza. I just wanna be the It's the best way in the maze to ten around, find a way.
Moje drogie, miesiąc życia właśnie stuknął w Będziecie się
Czy jak to tam?
co do dnia.
I just wanna be part of your symphony.
Co powiecie na najfajniejszą zabawę pod słońcem?
When you hold me tight and I let go.
Gdzie jest Pinkie Pie?
Whoop, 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 hit the better police.
Gdzie jest Pinkie Pie?
Whoop, whoop. Dobra, przestanę trochę.
Gdzie jest Pinkie Pie?
<laughs> To koniec. No cóż, no to papa, do koniec odcinka. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jak się wam podoba, strzelcie łapkę w górę.
Wszystko w porządku?
I do następnego odcinka.
Czy kogoś przywinąć?
Pa!
A gdzie tam? Nie trzeba!
I jeszcze zaśpiewam minimum. I just wanna be part of your symphony.